Gdybym miał nakręcić film o Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i miałbym oprzeć się na historii jakiejś konkretnej osoby, to wybrałbym Jolę Szymańską. Jola to vlogerka, dziennikarka, niegdyś katolicka influencerka, a teraz twórczyni materiałów związanych głównie z psychologią, kulturą i szeroko pojętym lifestylem. I ta, ta jej zmiana jest tym, na co chciałbym zwrócić uwagę.
Rok temu gdzieś tak, także poczułam w sobie wreszcie odwagę, aby o tych e, trudnych e, kawałkach związanych z Kościołem w moim życiu opowiedzieć, żeby nie tylko mówić o tym, że jest dobrze, że, że Pan Bóg, że po prostu razem wszystko się uda, ale żeby pokazać tą, tą trudną rzeczywistość w Kościele, której doświadczyłam bardzo.
Jola przeszła drogę od bycia swego rodzaju internetową ewangelizatorką przez próby wpływania na zmianę działania Kościoła w Polsce, aż do tego, czym zajmuje się teraz, czyli do towarzyszenia osobom dystansującym się i odchodzącym z Kościoła.
No co ty?
To, to wiesz, to jest coś takiego, że teraz ja powiedziałam, że już od roku w ogóle nie mam nic wspólnego z Kościołem.
No.
To rozumiem, że teraz już nie będziesz Bożego Narodzenia obchodzić?
Drugą sprawą, którą chciałbym zauważyć, są nagrania Joli, w których zachęca ona do dbania o swoje zdrowie psychiczne i do czułości wobec samego siebie. Czułość. Czułość to jest w ogóle ważne słowo dla naszej kultury. Mamy przecież czułą przewodniczkę Natalii de Barbaro, czy czułego narratora Olgi Tokarczuk.
Będziesz także musiał e, powiedzieć sobie jasno, co masz gdzieś, mimo że inni chcą, żebyś to chciał, ale
Myślę, że te dwie kwestie, zmiana myślenia o Kościele katolickim i popularyzacja dbania o zdrowie psychiczne, są jednymi z kluczowych przemian ostatnich lat. I dlatego to właśnie na nich chciałbym oprzeć swoją opowieść o tym, jaka teraz jest Polska. Narratorem w moim filmie zostałby Tomasz Terlikowski. Bardzo cenię jego umiejętność takiego merytorycznego i otwartego rozmawiania z ludźmi, z którymi bardzo wiele go różni. A nie zawsze taki był. On też przeszedł dużą zmianę. A na koniec utwór Razem zespołu Tęskno o tym, że mimo wielu różnic, których w Polsce mamy niemało, wszyscy dzielimy to samo człowieczeństwo.
W pełnej zgodzie jednakowo, bez uprzedzeń, wbrew przesądom, wydychamy cały brud nad wyrężą płuc.